Dzisiaj tutaj na obiektach Górnika Łęczna odbyła się pierwsza konferencja dedykowana dla trenerów bramkarzy. Dotyczyła ona fazy ofensywnej w grze bramkarzy. Nasza konferencja była przewidziana dla 25 osób. Tyle też osób się zgłosiło i przyjechało do nas. I to z różnych części Polski. Mamy przedstawiciela Lecha Poznań, mamy przedstawiciela Zagłębia Lubin, a także naszych lubelskich klubów. Wiele osób przyjechało z województwa mazowieckiego, także jak widać osoby z różnych części Polski odwiedziły nas, co nas niezwykle cieszy.
Sergiusz również jest słuchaczem. Myślę, że to będzie z korzyścią dla wszystkich, którzy tu są, bo wszyscy przyjechali po wiedzę i każdy, który się zgłosił na tę konferencję, na pewno coś z niej wyciągnie dla siebie. Mam nadzieję, że skorzysta i będzie mógł przełożyć na swój warsztat. Myślę, że w myśl powiedzenia pierwsze koty za płoty, że będziemy chcieli, żeby kontynuować tą tradycję, można powiedzieć, żeby to była tradycja i te konferencje odbywały się cyklicznie, czy co pół roku, czy raz na rok, ale na pewno nie zaprzestaniemy na tym, żeby zakończyć tą tylko jedną konferencję.
Ruszyło się to w naszym kraju, jeżeli chodzi o dostępność takiego typu wydarzeń. My, wydaje mi się, tutaj na Lubelszczyźnie debiutujemy z tym, co nas niezwykle cieszy, bo jest to zarówno dla nas ogromne doświadczenie, zarówno organizacyjne, jak i sportowe, a także dla naszego klubu Górnika doskonała możliwość promocji. Także myślę, że na tym wydarzeniu każdy z nas korzysta.